W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, tak bardzo umęczony podczas drogi krzyżowej, przychodzę do Ciebie, bo wiem, że Ty jeden doskonale rozumiesz mój codzienny ból, cierpienie, z którym borykam się od czasu mojej choroby. Tak często brakuje mi sił i nadziei. Ufam jednak w wielką moc Twojej przenajświętszej krwi, w moc Twojej cudownej ofiary. Jezu, błagam, niech Twoja święta krew obmyje moje chore ciało z wszelkich chorób i bólu. Niech przenika moje chore komórki, moje mięśnie, kości i krew. Niech działa w całym moim organizmie, napełniając mnie wiarą w wyzdrowienie. Panie, proszę, niech Twoja krew pomaga mi codziennie z odwagą znosić fizyczny ból. Niech pomaga mi łączyć się w nim z Tobą, ukrzyżowanym przez moje grzechy. Chryste, błagam, przez Twoją najświętszą krew oczyść mój umysł z wszelkich złych myśli, pesymizmu i lęku. Pozwól mi pokonać codzienny stres i poczucie beznadziei. Pomóż mi uwierzyć, że z Tobą to wszystko ma jakiś sens, że nie muszę się bać, bo Ty jesteś ze mną. Bardzo potrzebuję otuchy, Twojego cudownego pocieszenia. Panie Jezu, wybacz mi całe zło, jakiego dopuściłam się w życiu. Przepraszam za każde złe słowo, złą myśl, zły czyn. Pozwól, Panie, by moja choroba była dla mnie okazją do prawdziwej duchowej przemiany. Bardzo pragnę wyzdrowieć, by każdemu głosić Twoją wielkość, by z nowymi siłami służyć bliźnim w Twoje imię. Oddaję Tobie moje ciało, umysł i duszę. Oddaję Ci wszystko, co mam, błagając o Twoje miłosierdzie. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!